I ja najpierw się nią zachwycałam, a później zobaczyłam, że ona po prostu naprawdę mnie nie kocha. Najpierw była zjawiskiem i zachwytem, bo jak była malutka, była bardzo piękną kobietą, ślicznie się ubierającą, wesołą, potrafiła być bardzo miła. Potem była potworem mojego życia. E, Potem była właściwie takim, no takim tematem, nad którym pracowałam terapeutycznie przez wiele, wiele, wiele lat. Jest bardzo trudno myśleć źle o swojej mamie, czy w ogóle o swoich rodzicach, bo w powietrzu wisi, że nie wolno. Mam mnóstwo pacjentek, klientek, które mają podobny problem. W ogóle od pewnego momentu w Polsce, zresztą nie tylko od pewnego momentu, na świecie się zaczęło mówić uczciwie, że nie wszystkie kobiety kochają swoje dzieci. Zresztą gdyby wszystkie kobiety kochały swoje dzieci, świat wyglądałby kompletnie inaczej, bo wszyscy bylibyśmy dokochani.
Inaczej. To prawda.